Cześć, jestem z wami na Imperium Sportu. Część z was już zdążyłem poznać. Wy o tym nie wiecie, ale ja wam znam już trochę. Także nazywam się Robert Bruneika. Mówię po polsku, jestem z Litwy. Także jak macie jakieś pytanie czy co, ja będę odpowiadał. Będę tu co tydzień na forum. My mamy nowy układ tutaj, projekt taki z cyberem. Także chłopaki z wschodu tutaj rządzą Vegas. Ćwiczę tutaj Las Vegas z najlepszymi. Także ja bardzo dobrze się znam na dietę, na trening i jak rosnąć. Że wam pokażę, kto z was ma sześćdziesiąt centymetrów łapie. Ja to mam, mogę wam pokazać. Troszeczkę tak, wystarczy może. <laughs> Także spotkamy się za tydzień. Byli jakie pytania, odpowiadam. I trzymajcie się. Patrzcie, róbcie, co będę mówił. To będziecie rosnąć. A jak nie, to ja was przypilnuję. Dobra, na razie.